Krótkim i później raz.
Nie! Tak, tutaj jak się tak przechylę, no to widać. Nie widać. I tak,
Moi drodzy, pamiętajcie, aby po minięciu linii mety podejść od razu pod scenę, po zasłużone trofeum. Każdy z naszych uczestników będzie wyróżniony medalem i drobnym upominkiem. Zatem jeszcze raz, rodzice kochani, słuchajcie teraz wyraźnie, aby w momencie, kiedy przekroczycie pomarańczową bramę, bramę oznaczającą dokładnie strefę mety, aby od razu podejść pod scenę. Z lewej strony mniej więcej 20 metrów obok pomarańczowej bramy mieści się nasza scena. Chcielibyśmy uhonorować naszych wszystkich kochanych biegaczy, albo może bardziej kandydatów na biegaczy, bo zapewne dla wielu z nich jest to pierwszy start w życiu. Który to start nastąpi dokładnie za 3 minuty. Moi drodzy, 3 minuty do biegu, 3 minuty do biegu maluchów młodszych, jeśli mogę tak ich określić, bo to są zawodnicy 3 i 4-letni, zatem ostatnie momenty oczekiwania i za chwileczkę wasze emocje zostaną wyzwolone za momencik start, a kibiców oczywiście prosimy o gorący doping.